Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump w oficjalnym liście gratulacyjnym, który przesłał do prezydenta Karola Nawrockiego w dniu zaprzysiężenia, przekazał również zaproszenie do Stanów Zjednoczonych dla prezydenta Karola Nawrockiego na spotkanie robocze, które miałoby się odbyć 3 września, czyli bardzo szybko, już za kilka tygodni. To jest bardzo ważna wiadomość i podkreślmy to, spotkanie robocze, czyli nie krótka wizyta, nie krótka dyskusja, nie krótka wymiana poglądów, ale dwóch przywódców, dwóch prezydentów oraz ich ludzie, ich gabinety siadają naprzeciwko siebie i rozmawiają o najważniejszych sprawach, w tym współpracy militarnej, gospodarczej, społecznej. Jak to jest ważne, będę mówił o tym w tym materiale. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie budujemy wielką społeczność, gdzie każdego dnia dla Was omawiamy sytuację polityczną w Polsce. Jeżeli nie z tego powodu, to może ku radości Karola Nawrockiego i na złość Donaldowi Tuskowi daj suba. Bardzo nam to pomaga w rozwoju. Szanowni Państwo, ja wiem, że wielu widzów tego kanału oczekuje, że Karol Nawrocki z Donaldem Trumpem coś zaraz uzgodnią, obalą rząd Donalda Tuska, ustawią Donalda Tuska. No, brnęliśmy w tę retorykę wiele razy, czekaliśmy na to, mówiliśmy o tym, podbijaliśmy ten bębenek nadziei, my też youtuberzy prawicowi, bo zdaję sobie z tego sprawę, ale tym razem tego nie powiem, że to na pewno pojedzie ten Nawrocki do Trumpa i zaraz obalą rząd Donalda Tuska, bo rząd Donalda Tuska to się może zaraz sam obali, szanowni Państwo. I nie o tym ma być to spotkanie. Jak informuje szef gabinetu prezydenta, pan minister Paweł Szefernaker, w oficjalnym liście gratulacyjnym przekazanym w dniu zaprzysiężenia prezydent USA Donald Trump zaprosił prezydenta RP Karola Nawrockiego do Białego Domu na oficjalne spotkanie robocze w dniu 3 września. Kolejna kampanijna zapowiedź realizowana zgodnie z planem. No to rzeczywiście jest bardzo dobra informacja. Podkreślam, spotkanie robocze dwóch prezydentów to jest spotkanie, kiedy oni oraz ich ludzie, ich gabinety dyskutują o sytuacji gospodarczej, o współpracy gospodarczej, współpracy międzynarodowej, militarnej, ale też o sytuacji politycznej i społecznej na danym obszarze, czyli w swoich krajach. Czyli to nie jest byle jakie spotkanie, to jest bardzo ważne spotkanie i wiemy też, że Amerykanie wiążą dużą nadzieję na współpracę z Polską, na współpracę z Karolem Nawrockim i widzą W Karolu Nawrockim człowieka, który może też z obecnymi przywódcami Stanów Zjednoczonych współpracować na linii ideologicznej. A to na dziś ma być bardzo ważnym spektrum działania i rządzenia właśnie administracji amerykańskiej. Ta linia ideologiczna. Amerykanie poszukują więzi i współpracy ideologicznej z partnerami, z przywódcami w Europie. No i przecież Karol Nawrocki spełnia jak najbardziej te wymagania. Przypominam, było rzeczą naprawdę wielką, czymś naprawdę dużym, ogromnym, niespotykanym, kiedy pod koniec kwietnia, jeszcze w czasie kampanii wyborczej, prezydent Karol Nawrocki pojechał do Białego Domu na spotkanie z Donaldem Trumpem, jeszcze jako kandydat. Zrobił sobie zdjęcie z Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym. To już było niespotykane, to już była ta moc i pokazanie tego, że to może być bliska współpraca. I tak szybkie spotkanie, tak szybko wizyta, no niecały miesiąc od zaprzysiężenia, no 3 września, no naprawdę to już jest niebawem, niedługo. No to rzeczywiście jest rzecz wielka, to już jest wielki sukces, żeby polski prezydent tak szybko jechał do jednego z największych światowych przywódców, naszego partnera, naszego sojusznika. Brawo! I to jeszcze jest przekazane w liście gratulacyjnym od prezydenta Donalda Trumpa. Brawo, brawo, bo to jest rzeczywiście coś dobrego. Jak mówi sam prezydent Karol Nawrocki na antenie telewizji Republika, współpraca ze Stanami Zjednoczonymi jest kluczowa dla Polski w zakresie naszego bezpieczeństwa i w zakresie ekonomicznym, gospodarczym, w zakresie nowych technologii, które są dla mnie bardzo ważne. Bardzo mnie to cieszy. Cieszę się, że to jest podkreślane. To współpraca jest kluczowa nie tylko dla Polski, to mnie najbardziej interesuje, ale także dla całej Unii Europejskiej. Zgodzę się z panią redaktor, że te sygnały, które dostajemy ze Stanów Zjednoczonych od pana prezydenta Donalda Trumpa, są sygnałami, które pokazują, że nasze relacje z całą pewnością będą na najwyższym poziomie. Ja głęboko wierzę, że Polska stanie się liderem Unii Europejskiej w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. Tak mówi prezydent Karol Nawrocki, komentując kwestię współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. Moi drodzy, bardzo to są ważne informacje. Dobrze to wygląda. Cieszę się, że Karol Nawrocki wychodzi tutaj właśnie z takimi inicjatywami, że tak dużo mówi pan prezydent o tym, że musimy się rozwijać gospodarczo, społecznie. Ta ekonomia, ta współpraca, zarabianie dwóch państw po to, żeby narody się bogacimy.
To jest główny cel bycia politykiem, cel, który powinien nam przyświecać, jeżeli idziemy do polityki i chcemy rządzić. Nie walka z oponentami, z przeciwnikami politycznymi, ale dobro obywateli. To się obroni, taka polityka jest najlepsza, tak? I taka retoryka też jest w mojej ocenie najlepsza i to może być retoryka sukcesu. Bijmy się o to, żeby właśnie być liderem tych relacji na arenie europejskiej. Marginalizujmy inne państwa. Tak robią inne państwa, chcą być liderami, czyli ambitna, silna polityka, nie stanie w kącie, nie cieszenie się z tego, że ktoś po prostu siedzi przy stoliku, bo można siedzieć przy stoliku i się nie odzywać. Można być youtuberem, każdy może być youtuberem, ale można nie mieć oglądalności i jaką wtedy się ma skuteczność, jaka jest wtedy satysfakcja z tego, że coś się robi. Bycie liderem słuchanym, bycie liderem, który ma na coś wpływ, to jest klucz do sukcesu, klucz do rozwoju, klucz do budowania potęgi państwa. Przejdźmy na taką retorykę. Nie tam jakaś Polska wykonująca czyjeś polecenie, nie tam Polska, która musi balansować, zawsze mieć jakiegoś takiego wielkiego obrońcę. Starajmy się być partnerami i graczami jako dumny, wielki naród, który ma swoje ambicje i naprawdę liczę, że właśnie ta prezydentura Karola Nawrockiego będzie otwarciem tej drogi, tych drzwi, że kolejni politycy z wielkimi ambicjami do budowania Wielkiej Polski będą rządzić. I tak na boku. Karol Nawrocki, szanowni państwo, też spełnia swoje obietnice. Ja wiem, za chwilę ktoś tutaj powie, że jak to miał Karol Nawrocki już 6 sierpnia złożyć wszystkie te projekty w ramach inicjatywy ustawodawczej pana prezydenta. No dobrze, no 6 nie złożył, miał inne obowiązki. Wybaczmy to, naprawdę to są drobne rzeczy, ale już, szanowni państwo, została złożona ustawa dotycząca przywrócenia CPK, projektu CPK do pierwotnej wersji. Została złożona inicjatywa obniżająca PIT dla rodzin z dwójką dzieci i zwiększająca drugi próg ze 120 do 140 tysięcy złotych. Zobaczymy, co z tym zrobią w Sejmie posłowie. Już też w sobotę dziś został podpisany projekt ustawy chroniący polską wieś, polskie rolnictwo. Pracuje zgodnie z planem dzień po dniu prezydent Karol Nawrocki, a my to oglądamy i my to komentujemy na teraz. Wszystko wygląda tutaj naprawdę bardzo dobrze po pierwszych dniach. Oby tak było cały czas. Do zobaczenia.